Szok. Gwiazda Tańca z Gwiazdami zmieniła nazwisko. Były problemy, cała prawda ujawniona. Przygotujcie się na totalny szok. Jedna z najbardziej spektakularnych gwiazd Tańca z Gwiazdami, Wiktoria Gorodecka, właśnie ujawniła tajemnicę, która przez lata była skrzętnie ukrywana. Nie uwierzycie, dlaczego musiała zmienić swoje nazwisko. To nie tylko kwestia brzmienia, to historia pełna frustracji, walki o akceptację i determinacji, która doprowadziła ją na szczyt. Poznajcie całą prawdę o jej trudnej drodze do sławy. Edycja Tańca z Gwiazdami przeszła do historii jako jedna z najbardziej emocjonujących i konkurencyjnych. Widzieliśmy wiele gwiazd z zupełnie nowej strony, a rywalizacja udzielała się uczestnikom z każdym odcinkiem. Wczoraj poznaliśmy finalistów tego sezonu, a już w niedzielę dowiemy się, kto zdobędzie kryształową kulę. Ale to nie wyniki są dziś najważniejsze. Jedna z najbardziej charakterystycznych gwiazd tej edycji, Wiktoria Gorodecka, zaskoczyła wszystkich informacją o swoim nazwisku. Musiała je zmienić. Kto wszedł do finału? Po emocjonującym półfinale do wielkiego finału awansowały trzy pary: Wiktoria Gorodecka i Kamil Kuroczko, Maurycy Popiel i Sara Janicka oraz Mikołaj Bagi-Bagiński i Magdalena Tarnowska. Te duety udowodniły, że są najsilniejsze w tej edycji, zdobywając uznanie zarówno jurorów, jak i widzów. Ale to właśnie historia Wiktorii Gorodeckiej skrywa w sobie coś więcej niż tylko taneczny talent. Wiktoria Gorodecka jest bez wątpienia najbardziej spektakularną postacią i niekwestionowaną faworytką siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Jej udział w programie już przeszedł do historii show, aktorka stała się prawdziwą rekordzistką parkietu. Zarówno entuzjastyczne reakcje publiczności, jak i bezprecedensowe oceny jury mówią same za siebie. Gorodecka wraz ze swoim partnerem, Kamilem Kuroczko, osiągnęła absolutny rekord w historii programu, zdobywając sześć razy z rzędu maksymalną liczbę punktów, aż czterdzieści punktów. To za jej perfekcyjne choreografię. Ten niesamowity wynik świadczy o jej niezwykłym talencie, żelaznej dyscyplinie oraz zdolności do łączenia tanecznej precyzji z głęboką ekspresją aktorską, wyniesioną prosto z desek teatru. Kto by pomyślał, że ta perfekcja kryje za sobą taką historię? Najbardziej spektakularnym momentem, który utwierdził wszystkich w przekonaniu o jej mistrzostwie, był półfinałowy występ. Para zaprezentowała wtedy tango, które wywołało w studio prawdziwe trzęsienie ziemi. Jurorzy wstali z miejsc, bijąc brawo. Ewa Kasprzyk w żartobliwym szoku przyznała, że pod wpływem tańca odpadł jej paznokieć, jednocześnie tytułując Gorodecką prawdziwą cesarzową tego programu.
Nawet Iwona Pavlović, znana z niezwykłej surowości, była pod ogromnym wrażeniem. Stwierdziła, że chyba pierwszy raz ktoś tak zatańczył z taką dokładnością, z taką precyzją, podkreślając, że techniczna strona tanga była po prostu imponująca. Rafał Maserak docenił komfort tańca aktorki i jej swobodę, którą nazwał majestatem. Te oceny to dowód na to, że Wiktoria Gorodecka to prawdziwy diament. Dzięki tym entuzjastycznym notem i ogromnemu wsparciu widzów, Wiktoria Gorodecka znalazła się w ścisłym finale i jest typowana przez ekspertów na główną pretendentkę do kryształowej kuli. Jej sukces w programie to zwieńczenie wieloletniej ciężkiej pracy, nieustannego rozwoju i determinacji, która pozwoliła jej połączyć bogaty warsztat aktorski zdobyty w Teatrze Narodowym oraz na planach seriali, takich jak Profilerka, z wymagającym światem tańca towarzyskiego. Niezależnie od ostatecznego wyniku finału, Wiktoria Gorodecka już teraz jest uznawana za najbardziej utalentowaną i rekordową uczestniczkę w historii Tańca z Gwiazdami. Ale to nie wszystko. Za tą niezwykłą karierą kryje się coś, co niewielu wie. Gwiazda Tańca z Gwiazdami przeszła długą drogę, zanim dotarła do tego miejsca. Czy Wiktoria Gorodecka jest Polką? Odpowiedź może zaskoczyć. Aktorka nie jest Polką z pochodzenia. Urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w Poniewieżu na Litwie, w rodzinie, w której matka była Rosjanką, a ojciec Litwinem. Jak sama przyznaje, w jej krwi nie ma kropli polskiej krwi. To czyni jej perfekcyjną znajomość języka i oszałamiającą karierę w Polsce jeszcze bardziej imponującą. Jej droga zawodowa rozpoczęła się z dala od aktorstwa. Jako młoda dziewczyna uczęszczała do szkoły muzycznej, gdzie uczyła się gry na skrzypcach. Mimo dużego zaangażowania, ostatecznie zrezygnowała z kariery muzycznej, uznając, że wielką skrzypaczką nigdy nie będzie. To właśnie skrzypce ukształtowały jednak jej charakter, dyscyplinę i samozaparcie, cechy, które okazały się kluczowe w dorosłym życiu. A te cechy miały jej się bardzo przydać. W wieku osiemnastu lat, po zdaniu matury, Gorodecka podjęła spontaniczną decyzję o przeprowadzce do Warszawy, gdzie już wcześniej mieszkała jej mama. Początki w Polsce były dla niej niezwykle trudne. Nie znała języka polskiego, emigracja wiązała się z utratą poczucia bezpieczeństwa i koniecznością zaczynania wszystkiego od zera. Przez pewien czas czuła się zagubiona i z frustracją odczuwała, że w tamtych czasach ludzie z akcentem wschodnim nie byli w Polsce pozytywnie odbierani. To było prawdziwe wyzwanie. Mimo początkowych pomysłów na rusycystykę, dzięki namowom ojczyma i przypadkowi, trafiła do szkoły Haliny i Jana Machulskich, gdzie po raz pierwszy zetknęła się z aktorstwem. Jej determinacja, aby pozbyć się akcentu, była heroiczna.
Gorodecka świadomie przeprogramowała swój mózg, zmuszając się do mówienia wyłącznie po polsku nawet z własną matką, wiedząc, że tylko w ten sposób dostanie się do Akademii Teatralnej. Jej upór i ciężka praca przyniosły efekty. Po ukończeniu studiów trafiła do prestiżowego Teatru Narodowego w Warszawie, a następnie zdobyła uznanie w filmie i telewizji, stając się rozpoznawalną gwiazdą seriali, w tym jako Julia Łyge w Profilerce. Jak sama podkreśla w wywiadach, Polska dała mi wszystko – pracę, wykształcenie i rodzinę. To poczucie wdzięczności i przywiązania towarzyszy jej do dziś. Ale nawet po osiągnięciu sukcesu, jeden problem wciąż dawał o sobie znać. Jak naprawdę ma na nazwisko Wiktoria Gorodecka? Finalistka Tańca z Gwiazdami musiała je zmienić. Mimo pełnej integracji z polskim środowiskiem artystycznym i opanowania języka do perfekcji, Wiktoria Gorodecka przez lata mierzyła się z jednym, zaskakującym problemem własnym nazwiskiem. Aktorka ujawniła, że choć jest dumna ze swoich korzeni, oryginalne, pełne brzmienie jej nazwiska Gorodeckają przysparzało jej w Polsce znaczących trudności i nieprzyjemności. Problem tkwił w jego trudnej odmianie i wymowie w języku polskim. Wyobraźcie sobie to. Aktorka przyznała, że z powodu nazwiska spotykała się z żartami w środowisku artystycznym, zwłaszcza podczas nauki w szkole teatralnej. Pamięta, jak koledzy żartowali, że są na roku z Gorodeckają, co było dla niej frustrujące i niewątpliwie utrudniało budowanie profesjonalnego wizerunku. Inną przeszkodą była po prostu praktyczna trudność w jego zapamiętywaniu. Aktorka ujawniła: wiele osób, które spotykałam, mówiło mi, tak, ja kojarzę panią, ale ma pani takie trudne nazwisko. Z tego powodu Wiktoria Gorodecka przez pewien czas stosowała dwie wersje nazwiska. W teatrze, gdzie panuje tradycja, funkcjonowała jako Gorodeckają, natomiast poza sceną, w życiu codziennym i na początku kariery filmowej, używała spolszczonej wersji Gorodecka. Tłumaczyła, że spolszczona forma miała za zadanie nie rzucać się w oczy i ułatwiać jej funkcjonowanie. Aktorka stanęła w końcu przed koniecznością wyboru jednego, stałego brzmienia. Po latach wahania i często używając wersji spolszczonej, w końcu zdecydowała się na Gorodecką, zwłaszcza w kontekście jej rosnącej popularności w mediach. Zmiana ta, choć drobna, była dla niej symbolicznym krokiem, oznaczającym rozpoczęcie nowego etapu w karierze. To był moment, w którym zdecydowała się w pełni zintegrować ze swoim nowym domem i swoją nową tożsamością. W jednym z wywiadów, po pewnym czasie, Gorodecka powróciła do pełnego brzmienia Gorodeckają, mówiąc, że w tym wieku, w jakim jest obecnie, zdecydowała się na to, by być taka, jaka jestem.
Ale życie w mediach rządzi się swoimi prawami. Jak widać po jej udziale w Tańcu z Gwiazdami, to właśnie krótsza, łatwiejsza w odmianie forma Gorodecka na stałe przyjęła się w mediach, ugruntowując jej pozycję jako jednej z czołowych aktorek polskiego kina i telewizji, której talent jest dziś znacznie głośniejszy niż trudności z odmianą jej nazwiska. To historia niezwykłej kobiety, która pomimo wszystkich przeciwności losu, ciężkiej pracy i trudności z własnym nazwiskiem, osiągnęła spektakularny sukces. Wiktoria Gorodecka to symbol determinacji, dowód na to, że prawdziwy talent zawsze znajdzie swoją drogę. Jej historia to inspiracja dla nas wszystkich, pokazująca, że czasami, aby odnieść sukces, trzeba zmienić coś więcej niż tylko nazwisko. Trzeba zmienić perspektywę, podejście i walczyć o swoje marzenia. Ona to zrobiła. I to z jakim efektem? Niezależnie od tego, jak zakończy się finał Tańca z Gwiazdami, Wiktoria Gorodecka już jest prawdziwą zwyciężczynią.